Siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Blazer, a dzisiaj nagrywamy drugi odcinek z serii Minecraft i mody. Tak, ze mną dzisiaj jest znowu...
Siemano, ja jestem Dawid Hard, no i ja znowu będę z Blazerem gadał, nie grał, bo jak można grać na single player razem.
No właśnie. Idzie coś tam grać, a mi się tam niby byłoby trzeba mody wklejać, to trochę długo trwa, jeszcze byłyby lagi pewnie, bo nie mamy zbyt. Tak, dzisiaj się zajmiemy budową domku właśnie. No przynajmniej rozbudową, bo nie będę pokazywał wam wszystkiego, jak tu buduję, jak te robię takie pierdoły. Bo <clears throat> jakieś tam później cięcie albo przyspieszenie zrobię, nie wiem, się zastanowię. I opowiem, jak to będzie mniej więcej wyglądać. W planach mam tak, będzie płaska góra, płaska, to wszystko będzie płaskie. Tą latającą wysepkę zniszczę, tutaj może też coś będzie, chociaż nie wiem. Mury będą ogromne, będą gdzieś stąd i to chyba do tamtąd, i jakoś tak, albo do tamtąd, nie wiem. Ale mury będą głównie ogromne. <clears throat> Tak więc do naszego muru będziemy potrzebować wiele rzeczy, między innymi dużo drewna, a nie dżunglowego, bo to będzie brzydko wyglądać. Ale skoro mam już parę skrzynek i nie chcemy dednąć w ogóle, to mam taki plan, że wstawimy po prostu gdzieś tu skrzyneczkę.
Schowaj itemki.
No właśnie chcę to zrobić. No i chowamy tak, to wszystko chowamy oprócz siekierki. A żelazo się spali teraz. O, i będzie good. O, już się nie mieści, dobra. O kurde, mam tylko 3 cobblestone'a, muszę trochę nakopać.
To weź od razu kill off.
No to biorę właśnie, już kopię. Muszę piecyk zrobić, wiesz. Tylko jakby to... No, tu. Trochę tutaj wykopię. Tak, żeby na jeden piecyk starczyło, później pójdziemy na wyprawę. Pewnie jak zauważyliście już na początku, mamy nowe intro, bardzo fajne. No powiedzcie, czy wam się podobało tamte, czy te, chociaż stawiam na to, że to się teraz wam bardziej podoba, bo lepiej wyszło.
Mi się najpierw tamto podobało, ale teraz to jest jeszcze bardziej zaje i...
Właśnie, bo z tym to się bardziej postarałem. Poszukałem trochę na internecie, jak to TTT, poszukałem. Patrzę, dobra, no dobra. Nic nie znalazłem. Poddaję się. Sam to zrobię. I się udało takie fajne intro akurat. Tak więc ja się bardzo z tego cieszę. Nie wiem jak wy.
No i już. Idziemy po drewienko. Będziemy potrzebować dosyć dużo tego drewna, ponieważ też bruku będziemy dużo potrzebować. W planach to mam chyba ten, nie wiem, czy mówiłem w zeszłym odcinku, czy mi się po prostu myli z failem, którym raz nagrałem i nie stawiłem tego na YouTube'a. I mam taki planach, że jakby to powiedzieć, wgramy nowy mod.
Właśnie, mówiłeś w tamtym odcinku.
Mówiłem? Aha, no to
No, mówiłeś o tym fajnym modzie.
tak, no to na Amputation. Amputation mod to będzie. Taki fajny mod. Nie wiem, po co kopię od <laughs> Nie, to będzie Amputation mod.
No.
Jeśli ktoś nie wie, o co w tym chodzi, to już tłumaczę.
No to ja wytłumaczę. Mogę?
Możesz tłumaczyć, a ja będę gadał.
No w Amputation Mod to chodzi o to, że możesz odcinać komuś głowę, rękę, nogę. No i właśnie ten mod jest taki fajny, mi się podoba.
Mi też. Ogólnie też słyszałem, że będzie albo z podobnym modem jest tak, że można nawet nogi odcinać, tak więc wiecie, taki fajniej. Ale nie wiem, czy tak w ogóle jest, tak więc no... Nie jestem w 100% pewien.
No, nie wiadomo.
To mi tutaj nie działa zbytnio Timber. A, to chyba działa przez shifta, bo jak trzymiesz shifta, to mi się zdaje, że to nie działa. Elol? No, jak trzymiesz shifta, to nie działa T. Ale żal, teraz się skapłem. Zauważyłeś to wcześniej? Ej. O, nasz mistrz zajęty. Dawid. Dawid. Dawid Hard. Ej, jesteś tam?
Tak jestem.
No, to jak zauważyłeś, że nie można ścinać wszystkie drzewa, dlaczego? Ja się właśnie skapłem dlaczego. Trzymałeś wtedy shifta? Co? Ej.
Co?
Jak ci się nie udawało to drzewo ścinać za jednym razem timber modem, to miałeś wtedy shifta? W tym momencie czasami?
No.
To tak się składa, że jak teraz trzymiesz shifta, to ci się nie zetnie całe, a jeżeli nie trzymasz, to ci się zetnie. Teraz tak patrzę, bo ja tak trzymam shifta, what the fuck, nie ścina mi się. Puszczam, od razu mi się ścięło. Teraz tak patrzę. Dobra, mamy już prawie dwa staki drewna, to nie wiem, czy starczy raczej tak. Chociaż głównie niektóre wersje było bardziej fajnie, trochę mniej fajnie, nie wiem jak to używać, bardziej realnie tak powiem. Że szybciej teraz chyba dodali takie coś, że jak ścinasz, to nie jakbyś ścinał całe drewno od góry, czy tam od dołu, calutkie bez timber moda, tylko po prostu teraz jest zetniesz jedno i idzie jako jedno. Jakbyś zetnił tylko jedno, ale jedno jakieś, no jakby to powiedzieć, po prostu spada całe.
No.
Tam jest teraz dodaje, że się...
Na różnych serwerach są te mody.
No. Przynajmniej ja tak zauważyłem. <laughs>
No. Bo to jest najłatwiejsze. Tylko głupio jest w tym modzie, że jak zetniesz na przykład duże drzewo tego,
Dżunglę?
no, to ci marnuje tyle siekierki, ile potrzebowałbyś na ścięcie całego drzewa.
No, ale teraz to już tak nie ma, tak więc jest lepiej. No to tak. Nie wiem, czy zrobić małą pauzę, a jak wszystko wyrównuję i wybuduję mur, czy po prostu zrobić cięcie. Nie, no, cięcie albo przyspieszenie. Nie wiem.
To zróbmy przyspieszenie, będzie fajnie.
Przyspieszenie, ale nie wiem, czy idzie w moim programie tak. Tak, ale idzie łączyć filmy, to zrobimy po prostu tak. Na razie zobaczę, co się da. Jeśli się uda, to po prostu zrobię przyspieszenie. A jeżeli się mi nie uda, to po prostu będziemy musieli nagrywać tak, że... No jakby to powiedzieć, bez przyspieszenia, no to wiecie. Tak albo tak, zobaczymy, co się uda. Jak się nie uda, to nie. A na razie zobaczymy, co się uda. <laughs> Boże, powtarzam się. No nic.
Jezu.
No to cześć, zaraz się zobaczymy. No, yo, yo, yo.
Get naughty.
Let's turn up the night. Together we belong. Let's turn up the night. Together on and on. Feel them falling and the time stands still. With the motion of the light. Let's turn up the night. The night, the night, the night. Let's turn up the night.
Let's turn up the night. Together we belong. Let's turn up the night. Together on and on. Feel them falling and the time stands still. With the motion of the light. Let's turn up the night. The night, the night, the night. Let's turn up the night.
Tak, witam was po tej przerwie długiej. I tak, nie zauważyłem, nagrywałem, nagrywałem, fajnie się te w ogóle. Nagle sprawdziłem, a tu mi się mikrofon nie nagrywał, tak więc dupa blada normalnie. Rozmawialiśmy o jakichś tam rzeczach, takich, nic takiego specjalnego w ogóle. Trochę się zapomniało te. W ogóle byłem prawie <clears throat> na wizji oczywiście. Nie mogę wam tego pokazać nieco w ogóle, bo wyszło bez mikra. I znalazłem tak, 14 żelaza, byłem też po cobblestone w ogóle, tutaj to zbudowałem. Mur. What the oh, tak. Mur jeszcze nie jest zacięty, można powiedzieć. No i brawo. Brawo, Blazer. Brawo. Po prostu są zajebiste. No nic. Ja się z wami teraz żegnam. Tylko jeszcze znajdę... Nie, wysadził mi drzwi. To za menda. Bez jaj. O lol. No nic, to zrobimy tylko drzwi. No i kończymy. Tak, dlaczego Dawida teraz nie ma w konfie? Dlatego, bo coś mu się internet popsuł i w ogóle. No i niestety nie będzie teraz nagrywał w ogóle. No nic. Życie jest tak jak jest. Może wam zaprezentuję tak trochę, jak będzie to wyglądać. Będzie to tak, że wszędzie będzie bruk. Więc będę potrzebował bardzo, ale to bardzo dużo tego bruku. Nie będę tego dirt rozwalał i stawiał zamiast niego bruk, ponieważ to jest za dużo roboty według mnie.
Naprawdę. Więc ja będę po prostu rozwalał w miejsce, gdzie będzie miał być bruk, tak, i będę go przykrywał tym. Tak więc i to będzie bardziej pasować w ogóle. Na przykład tu, tu, cyk, cyk. O, no i proszę. Tu się jakoś tak wyrówna, ładnie, na przykład tak, cyk, potem się stawi jakiś stone, chyba że już mam. Mam trochę stone'a. O shit. I tak, tu postawię te... Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. O! Akurat nagrywam.
Sorry.
No tak wiemy.
Mi internet odłączyło, bo ja tak zawsze mam.
No i ogólnie się okazało, że mikrofon mi nie nagrywał. Teraz już wszystko wyjaśniłem, jak to było. Też level nabiłem trochę.
No spoko, to fajnie.
W ogóle, no i... No niestety, nie nagrało się. No nic, pech to pech. Każdemu się zdarza.
Szkoda. Fuck. Tak się cieszyłem na ten filmik.
Przykniec. Ale będzie, już nagrywamy jeszcze ciągle tutaj. Jedziemy, nie? Ciągniemy ludziska. To trzeba zamurować. Może powiem, jakie są mody na razie, bo wszystkich nie znacie. Mamy też golem, nowe golemy, które strzelają, a nie idą i biją jak nie wiadomo kto. I do tego nie potrzeba żadnych jakiegoś dużo specjalnie takich rzeczy w ogóle. Za jakiś czas wam też pokażę, jak to oni wyglądają. Dosyć silni są. Można tutaj tak wyrównać ładnie, ich trochę podsadzać i będą strzelać, was bronić. Na mur polecam ich. Wow, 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 wow. Ja myślałem, że to dłużej tak będzie. No nic. Jak widzicie, są postępy. Tak. Postępy są. Widoczne czy nie, to mnie to nie obchodzi. No tak, no bo po co? Tutaj pochodnie raz, jak robicie coś takiego. No znowu creeper! Niedawno mi już wybuchłeś, idź. No. Niegrzeczny. Bebok. I teraz patrzcie, zrobię takie schody, takie fajne. I będzie git. Tutaj będzie magazyn, jeśli się uda ze schodami. Będą różne rzeczy, tutaj będzie wejście do muru, gdzieś też tutaj będzie. Tak więc będzie fajnie. Mur będzie na wysokość 5, jak dobrze pamiętam. Tak, 5.
Co tu jeszcze? Pomóż trochę mi, bo ja nie wiem, co tu mówić w ogóle.
No nie wiem.
No, cokolwiek.
Może poopowiadamy o naszym kanale albo o filmikach, jakie będziemy nagrywać.
No to dawaj. No właśnie, będziemy opowiadać o kanale.
No właśnie. Dobra, filmiki będą takie już, jakie w odcinku były. Ale chyba Blazerowi mikrofon nie nagrywało.
No. No mi nie nagrywało i tobie nie nagrywało, bo miałem dźwięk niestety wyłączony, tak więc.
To jeszcze raz powtórzę, co będzie na naszym kanale. Na naszym kanale będą różne let's playe, reklamy i w ogóle.
No.
No i tam ja na przykład nagram Need for Speed.
Ja będę nagrywał te tu let's play ogólnie.
No, a właśnie, jeszcze wspomnę, że będziemy nagrywać let's play Minecraft na modach multiplayer.
Jeśli się uda.
No, ale uda się.
No. Tak każdy może powiedzieć. Oczywiście mur, jak pewnie mogliście zauważyć, jest taki. Ale będzie na szerokość 4, będzie taki ładny, nie taki brzydki jakiś. Zauważyłem go na jednym modzie, bo sprawdzałem sobie akurat. Patrzę. Nowa wioska. <clears throat> Patrzę, fajny mur. Trzeba go zrobić. No i zrobiłem. A przynajmniej robię. No i tak będę robić ten mur, będzie fajnie w ogóle. Fajny jest ten mur.
Przyspieszenie.
No na razie robię bez przyspieszenia. I jest good. Jak się wam nie podoba, to niestety będziecie musieli sobie coś tam przesunąć. Mur, jak widzicie, na razie jest fajny. Mi się podoba. Nie wiem jak wam. <clears throat> Możecie go zrobić taki, takiego samego, jakiś te, albo inny. Jak to chce. Każdy ma swój gust. Mój gust jest taki, że mi się tak podoba. Trochę go przerobiłem w ogóle, bo on był wyższy ogólnie. I był chyba na większą szerokość niż ja będę robić. Tak więc, no. Trochę tu się oświetli, la la la. Fajnie na razie wygląda wszystko. No dobra, <laughs> nie wygląda nic fajnie zbytnio, ale no są postępy, to trzeba przyznać. Oj, popsułem. Siekierkę mamy. 15 level, koksimy ludzi.
Jezu, ale szkoda, że ci tego mikra nie nagrywało i mi.
No szkoda, szkoda.
Teraz ci trochę tak przerywało, jak tak oddałeś. O lol.
Jezu, tyle filmiku, a...
20 minut! Tylko. <laughs> No nic, nagramy to jeszcze, nie trzeba się bać, nic w ogóle. Ogólnie biorąc pod uwagę, to chciałbym coś tu zrobić. Takie wejście epickie w ogóle. I teraz pewnie się zastanawiacie, Blazer, po co robić taki wielki teren na mur i w ogóle? I te. Czemu? Czemu robię taki wielki mur i te? Po to, bo tu jest Building Craft, a w Building Crafcie mamy taką kopalnię, gdzie możemy silnik odpalić i to będzie nam kopać. I po to to robię. Bo niektórzy nie znają pewnie tego moda. Bo nie jest tak, że każdy zna ten mod i musi go znać. Nie tak. Tak nie jest. Tak więc z góry mówię. Nie, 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 już miałem przygodę z Endermanem, nie chcę ją powtórzyć. Nie chodzi o to, że dedłem, ale byłem blisko. I to jeszcze w tym odcinku. Dobra, drewko weźmiemy. Idziemy do domku. Zombie. Cześć, dzień dobry, witam cię. Na razie. Tak. Tu się jakieś skrzynki postawię, bla bla bla. O, już się przepaliło. To bierzemy nasze piecyki. Cyk, cyk. I teraz to trochę tutaj, trochę tutaj.
A no tak, pod koniec tej serii, tego sezonu pierwszego wstawimy paczkę modów do grania.
Chyba że nie chcecie. Bo paczka będzie się rozwijać z dnia na dnia pewnie. Za jakiś czas. Nie, no, nie, przepraszam, nie co z dnia na dnia, czy t. Nie, po prostu...
Który dni?
Albo co jakiś czas. Nie wiem, to zależy ode mnie, jak mi się będzie chciało. Już jest parę modów, te w ogóle mogę wam za chwilę pokazać, jak chcecie, przy końcówce filmiku. Teraz tak się zastanawiam, czy dobrze robię. Kurde. Raz, dwa. Albo raz. Dwa. Trzy. No tutaj. Raz, dwa, trzy, cztery, raz. Tak, wiem, że zombie słaby, dlaczego uciekam, no ale co, nie chcę mi się walczyć. Krótko. No na razie mur mi się podoba.
Nie wiem jak wam, ale dla mnie jest spoko. Tutaj takie wejście ładne. To jest jakby to tak... Cyk. No. Kilof. Cyk, cyk. Jak ja to zrobiłem? Jednak musimy zabić zombiaki. Teraz by się fajnie ten amputation mod wygląda ogólnie. Albo wiecie co, bez tego zrobiłem. Będzie to brzydko wyglądać mi chyba. Aha. Albo po prostu zrobimy na 3, będzie ładnie. O, wiem, wiem. Cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk. Cyk, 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 cyk. O, i proszę. Ładny mur. I na dodatek tani. No, trochę zostało na tej roboty. <clears throat> No, co by tu jeszcze pogadać? O czym?
Nie wiem.
A myślisz, że ja wiem?
Może już skończymy ten filmik.
Mhm, tylko jeszcze czekaj, tutaj to dokończę, aż mi się skończy ten tu materiał. <clears throat> Ogólnie biorąc pod uwagę, muszę tutaj w ogóle mur wyrównać te. <clears throat> Kurde, nagle. Cyk, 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 cyk. Albo, żeby ładnie wyglądało. Tak. O. Już myślałem, że Enderman nas chce atakować. <clears throat> No nic. Żegnamy się.
No siema, do następnego odcinku.
Odcinka.
No dobra.
Cześć, na razie żegnamy się w naszym pierwszym pomieszczeniu. Tak. Żegnamy się. Na razie.
Siema.
Witamy się w następnym odcinku. Czekajcie aż rana. <laughs>